Edupomysły witają Was. W poprzednich odcinkach oglądaliście, jak przygotować makietę, na której mogą zamieszkać dinozaury i Dimetrodon. Poznaliście już Dimetrodona, który należy do synapsyd, stegozaura, tyranozaura, ankylozaura, diplodoka, brachiozaura, ichtiozaura, pterodaktyla. Dziś przedstawimy Wam Triceratopsa i Ceratozaura. Zaczynamy! Na naszej stronie www.edupomysły.pl możecie dla ułatwienia pobrać szablon. Dinozaura malujemy na przykład kredkami. Możemy także pomalować farbkami. Technika dowolna. Triceratops, zwany trójrogim obliczem, był dinozaurem roślinożernym. Miał bezzębny dziób. Długość osiągał nawet do 9 metrów, wysokość 3 metry, a waga to nawet 12 ton. Zobaczcie, miał ogromną głowę, to prawie 1/3 długości całego ciała. Miał taki pancerny kołnierz, kryza z tyłu czaszki i 3 rogi. Jeden krótki znajdował się na pysku, a dwa długie nad oczami. Rogi wraz z kryzą pełniły funkcje obronne, a także jako ozdoba podczas godów. Zobaczcie, Triceratops przypomina troszeczkę współczesne nosorożce. Przygotowaliśmy triceratopsy różną techniką i już gotowi do zamieszkania na naszej makiecie. Teraz przygotujemy ceratozaura. Szablon pobieramy z naszej strony i malujemy. Na koniec wycinamy. Ceratozaur oznaczał rogaty jaszczur. Był mięsożerny, miał ciężki, usztywniany ogon. Długość ciała od 5,5 nawet do 7 metrów. Waga od pół do 1 tony. Chodził na dwóch mocnych nogach. Jego szczęki były mocne. Silne pazury. Od głowy po ogon przebiegał na grzbiecie ostry grzebień. To były takie płytki kostne. Na nosie miał 3 rogi. Dwa małe umiejscowione za oczodołami i jeden większy na pysku. Służyły mu do obrony i walki o terytorium. Ciekawe, prawda? Zobaczcie Triceratopsa i Ceratozaura na naszej makiecie.
Wy też możecie pobawić się tak jak nasze dzieci. Przygotowanie tych dinozaurów i posłuchanie ważnych informacji o nich to nie tylko zabawa, ale także i nauka. W następnym odcinku będzie powtórka ze wszystkich dinozaurów. Przygotujcie się. Jesteście ciekawi? Już teraz zapraszamy Was do subskrybowania naszego kanału, odwiedzenia nas na stronie www.edupomysły.pl oraz na Facebooku. Do zobaczenia!